Przyszła. Przez boleść wieczoru przedarła się sprytnie, by ulgą namaścić zanadrza. Jak żona przemiła pieściła najczulej, szeptała do ucha namiętnie, że w niej me spełnienie, dopóki mnie inna nie przyjmie. Śmieszna i bez sensu, bez ramion i piersi, i twarz cała skryta przed nocą, a owoc realny, choć pusty, bez smaku, bo z gwałtem rwanego nasienia. Ulżyło, cel spełniony. Choć łatwy, to wiernie powraca, by ciało otulić jak kołdrą nad ranem. Jej syn, mój syn, tak spokojny. Zerkam w stronę świtu, życia poszukuję. Spokoju za cel mieć już nie chcę. Jak mąż najwierniejszy bezlitośnie szepczę. Droga panno X, Czas odejść.